Cześć kochani, ja właśnie z załadunku wyjeżdżam z Rockwoola w Małkini. Trochę się u mnie zeszło. No niby miałem awizację na 14, a jest 19. Więc jedziemy do Gdyni na Chińczyka tak zwanego GCT, więc jedziemy, zaczynamy kolejny tydzień. Cześć kochani, dzisiaj jest środa. Się dzisiaj trochę wyczekałem za jakąś robotą. A wczoraj się ładowałem w Małkini ten Rockwool i chciałem jeszcze to w nocy zdjąć. No a niestety jakiś dziwny problem tam wynikł. A mianowicie, że jakiś tam źle podana awizacja była niby. No ale się no właśnie teraz wyczekałem, bo jest godzina prawie że 14. I dopiero mi tutaj Bartek dał znać, co będziemy robić. A wczoraj miało nas się dwóch ładować. Tylko że jednemu coś się stało. Coś tam z wtryskiem i po prostu samochód nie mógł za bardzo jechać. No i jadę zdjąć ten kontener, który mam na sobie z Rockwoola. Jadę pobierać na Balticonie tutaj w Gdyni, bo cały czas tutaj w Gdyni jestem, operuję tutaj. Pobrać pusty pod załadunek pod Małkinię, zamiast tamtego
Dobrze.
kolegi. No właśnie, no co?
Noże mam, no co?
No to takie co, nie znamy się, więc słuchaj.
Chcesz zobaczyć?
Nie, nie mam.
Teleskop?
Nie. Machnąłem, no co, a ten kurt. Nie znam to, tak? Na czym skończyłem? A, i będę pobierać pusty na Balticonie. Tutaj w Gdyni i jadę jak najszybciej podobnież do Małkini. No więc dobrze. Bardzo dobrze, bym powiedział, bo na pusto jedziemy, praktycznie na pusto wracamy, tak? I to lubimy najbardziej. No, bo teraz jakieś tak koło 4,5 tony mam tego ładunku. To nie jest takie ciężkie. Dobra, to jadę na tego Chińczyka GTC, GCT i ten. Zrzucam i jadę do Balticona.
Dobra. Zdjęty, zdjęty. Jadę do Balticona. Do Balticonu. A, jakoś tam się odmienia. I ten, jedziemy pobrać pusty. Na szczęście, że to jest kurde obok. Ile? Z 300-400 metrów stąd. Teraz muszę sprawdzić kontener, czy wszystko jest ok. 15 godzina.
Takie rzeczy muszę sprawdzać. Niestety, bo jeżeli nie sprawdzę, a będzie coś tam z nim nie tak, że po prostu jest dziurawy, czy za bardzo powginany. Akurat z zgięciami mi się wydaje, że tutaj by nie było problemu. Ani z wodą, no ale lepiej, żeby był cały, bo jeżeli im się nie spodoba na załadunku, to już nie mój problem będzie. Będzie trzeba by się kłócić z nimi. Nagrane jest, ocenione, może być z mojej strony, więc jedziemy do Małkini Rockwool. To później. Cześć kochani, ja jeszcze jestem na zakładzie w Rockwoolu. Załadowany, czekam na odprawę. Tu na zakładzie jest ta odprawa kontenera i ten. Korzystając z okazji, że tu mają prysznic, się wykąpałem. No, świeżutki, pachnący, gotowy do działania. <coughs> A mamy godzinę 10:25. Jeszcze trzeba by rozwiesić tutaj ręcznik, żeby wysechł. I te, no ile? Z 15 minut temu dałem papiery do odprawy. I tutaj się odprawiam, tutaj praktycznie przy pierwszej bramie. Ale tędy wyjeżdżać nie będę. No i ma zadzwonić. Jak zadzwoni, że odprawiony, to biorę papiery i wyjeżdżam i jadę znowu na Gdynię. No, odprawiony i jedziemy. Wcześniej podczas nocy to nie było co pokazywać, no ale to jest taki stary magazyn jakiś fabryczny. Po jakiejś fabryce może, o. A tu jest ten Rockwool, to sobie przejął. Więc dobra, no to czyli co, jedziemy. Ostrów Mazowiecka, Ciechanów, Mława i na Gdynię.
Cześć kochani. Ja jestem w Gdyni na tym parkingu na BC-cie i ten. Zbieram się do Bartka, bo rozmawiałem z nim, że jest już na spedycji. Idziemy do niego na kawę. Przy okazji poznacie Bartka. No, trochę chłodno jest. A też tak stanąłem, że nie dają mi spać. W sensie takim, że strasznie tutaj buczy. Wali. Przyspieszają strasznie, kurczę, i no niestety nie da się spać.
Dzień dobry.
Cześć.
<laughs>
Co ty tutaj masz?
Cześć Bartku.
Cześć. Cześć.
Mój spedytor.
Uśmiech. Cześć.
<laughs> W jakiej firmie?
Poltrans Sochaczew.
No, najlepsze na świecie.
Kawusia?
Oczywiście, bardzo poproszę. No i koleżanka, tak?
Ja
Izunia. Cześć.
Ważeniem w środę, jeśli kierowca zaczeka we wtorek po
Pauzę to ja mam, wiesz.
Skończoną.
<laughs>
północy, mogę dać 600 euro za Hamburg, jeśli nie 500. I wtedy
Wszystko wolne.
Poczekaj.
składa we wtorek.
Dobra, daj 10.
Tak? 10, 11?
Tak. 10, 11. Oczywiście.
Bardzo cię proszę.
Tak, zgadza się. Odprawa ważenia na miejscu.
Ledwo człowiek przyszedł, już jest robota. Kurczę, pitu pitu. Na spedycji. Pogadało się, pogadało się, no ale trzeba robotę zrobić. Sama się robota nie zrobi. A tam, kurczę, posiedziałem. Posiedziałem dobre 2 godziny. A już mi awizacja weszła na pobranie, więc trzeba teraz szybko się zebrać i pobrać kontener. A mam rozładunek na poniedziałek w Błoniu, więc spokojnie, spokojnie można jechać, ale trzeba pośpieszyć się na załadunek, bo przecież kurczę, w końcu nie zdążę, a jadę do DCT w Gdańsku. No już się awizacja już się kręci od 45 minut. No, pauzy 14 godzin. Spoko. Rozpocznij.pl. Dobra, jedziemy ładować. Załadowane, załadowane. Bardzo szybko. Nawet nie wiem, czy w 20 minutach się zamknąłem. No i co? No i teraz w piątek trzeba jechać do domu, tak? Bo na poniedziałek mam rozładunek z rana. Co dalej? Zobaczymy. A się nie pytałem, jak byłem u Bartka. No. No to do następnego, tak?